I teraz dobrze zacząć od wydechu.
To jest Beata, bo Beata Kozikowska, którą zaprosiłam do współpracy nad książką, bo ja jestem tą osobą, która dobrze zna się na tym, jak ułożyć historię, jak poukładać te klocki waszej opowieści, żeby one były interesujące, ale kiedy one już są w waszej głowie, to potem, żebyśmy mogły się nimi podzielić, z tej głowy musi wyjść głos. I Beata jest taką osobą, która zna się na oddychaniu, na wydobywaniu z siebie głosu, jest aktorką, pracuje z lektorami i napisała cały długi rozdział o tym, jak czuć się dobrze, kiedy występujecie, jak być na scenie obecnym i jak się czuć swobodnie. Wiem, że dla wielu osób to jest problem i wiem, że zdarza się tak, że kiedy stajesz przed tymi osobami, z którymi chciałabyś się podzielić historią, to nagle ramiona podjeżdżają do góry, głos jest taki dziwnie piskliwy, tracisz oddech przed końcem zdania, a z każdym momentem, kiedy to się dzieje, czujesz coraz bardziej, że właściwie to, co mówisz, nie ma sensu i lepiej, żebyś zamilkła. I właśnie wtedy wchodzi Beata cała na czarno i opowiada, co zrobić, żeby zapanować nad stresem, żeby wydobyć z siebie wszystko to, co najlepsze i podzielić się z nami różnymi technikami i aktorskimi, i lektorskimi, a pewnie jeszcze i różnymi innymi czarami marami, które Beata robi, że człowiek przy niej czuje się taki spokojny, zrelaksowany i gotowy do występu. To co, to mów.
Ach, taką pierwszą rzeczą, którą chciałabym się podzielić z Wami, to to, że stres jest nam bardzo, bardzo potrzebny do wystąpień. I ja po prostu zachęcam Was gorąco, żebyście tak pokochały stres, przygarnęły go, przytuliły, wzięły jako swój, ale co więcej, żebyście czerpały energię z niego, ponieważ wiele osób przed wystąpieniami, czy chciałoby podczas wystąpień się uspokoić.
Się stresowały. A to się nie udaje.
No, to się nie udaje, bo co my robimy, żeby się uspokoić? Usztywniamy się, blokujemy gardło właśnie, albo na przykład uciekamy z ciała do głowy. A teraz sposobem na to, żeby ten stres jakby wpuścić w siebie, pomieścić i wykorzystać do tego, żeby nas wspierał w tym, żebyśmy były na scenie, ja mówię tak były, do kobiet mówię, <laughs> żebyśmy były żywe, przekonujące, naturalne, prawdziwe.
Dobrze mówisz.
Sposobem na to jest otworzyć się i pomieścić się w swoim ciele. Ja wiem, że to brzmi dosyć tak.
Ale też jest tak, Beata, popraw mnie, jeśli się mylę, że w zasadzie te same symptomy, które docierają do nas, kiedy się stresujemy, to samo, co dzieje się z nami, kiedy definiujemy to jako stres, dokładnie to samo dzieje się z nami, kiedy jesteśmy podekscytowane, tak? Rośnie nam ciśnienie krwi, trochę przyspiesza oddech, a ekscytacja to jest taki super pozytywny stres. I ja wiem, że dla wielu osób, które ze mną pracowały, powiedzenie, że przed wystąpieniem, czy przed wyjściem na scenę, czy nawet przed jakąkolwiek większą grupę ludzi, że można być podekscytowanym stojąc naprzeciwko swojej publiczności, że to brzmi jak herezja. Ale kiedy skupicie się na swoim ciele i zobaczycie, co się z nim dzieje, to okaże się, że to jest taka sama prawda, jak to, że to jest stresujący moment. I jeszcze, jeżeli mogę sprzedać Wam taki swój najcenniejszy sekrecik, to jest zmiana perspektywy. I ta zmiana perspektywy polega na tym, że kiedy stoimy przed ludźmi, do których zaczynamy mówić, często myślimy, co oni o nas pomyślą. A tymczasem pomyśl o tym, że to jest moment, który jest darem dla ciebie. To jest totalnie cenny prezent. W tym świecie, w którym ciągle ktoś coś robi, ciągle ktoś grzebie w telefonie, jest rozpraszany przez tysiące bodźców i wcale cię nie słucha, ty nagle masz moment, w którym wszystkie oczy koncentrują się na tobie, w którym wszystkie uszy są otwarte na to, co masz do powiedzenia. I teraz naszym zadaniem jest tylko ten moment wykorzystać, żeby podzielić się tym, co jest w nas. A jak mamy problem z głosem, to co robimy?
Znaczy dobrze jest wcześniej zrobić sobie rozgrzewkę, jak najbardziej skomunikować się ze swoim ciałem, poczuć swoje ciało, poczuć oddech, zrobić wydech, ten, który robiłyśmy na samym początku, ponieważ często, ja często tak miałam przed wystąpieniami, że wchodzę i chcę coś powiedzieć i tak boję się, że mi brakuje oddechu, więc biorę dodatkowo oddech. No i potem znowu biorę i potem <gasps> właśnie stąd te ramiona tak podjeżdżają, stoimy takie napompowane, a wydech to jest odpuszczenie.
A i taka jestem wtedy...
I to jest
Zademonstruj na mnie. Co ja mam teraz zrobić? Jestem spięta.
pierwsze, co możesz zrobić, to możesz przesadzić. Bo czasami jesteśmy tak w pół drogi, jakieś takie półnapięcie.
Muszę też oddychać.
Robisz, dociągnij ramiona do uszu bardziej. Ach, i teraz wyrzuć to.
Jest lepiej. Mogę jeszcze raz?
No pewnie.
Jest ekstra.
I druga rzecz, ramiona, tak, ale dobrze też zejść do stóp, poczuć swoje stopy, w ogóle poczuć swoje ciało.
Pomaga.
Uzmysłowić sobie siebie.
Że je mamy. Bo wiecie, co się dzieje?
Tak.
Kiedy mamy tą historię w głowie, którą chcemy się podzielić, to całe jesteśmy tu.
Mhm.
I wygląda to wtedy tak, że stajemy na tej scenie, czy na dywanie, czy na randce, czy gdziekolwiek indziej i zachowujemy się tak, jakbyśmy były tylko głową. I kompletnie <laughs> zapominamy, że to całe pudło rezonansowe, które mamy, ono też działa. Albo nie działa, jeśli się od niego odetniemy.
No bo często się mówi nawet, że strach nas łapie za gardło. I właśnie to jest tak, że sztuka rozluźnienia, wyprostowania się, rozluźnienia tych mięśni tutaj karku, które najbardziej się napinają w momencie, kiedy jesteśmy zestresowani, to wszystko pomoże nam otworzyć, zdjąć to napięcie, ten zacisk, który tutaj jest.
Tak się mówi, to prawda. Mhm.
I teraz ja zawsze zachęcam do tego, żeby właśnie wejść do swojego ciała. Bardzo pomaga nam w tym oddech.
Ale co to znaczy? Właśnie, co to znaczy wejść do swojego ciała? Bo ja chciałam Ci powiedzieć, Beata, że ja nie mam generalnie problemu z występowaniem, bardzo to lubię, ale rzeczywiście zdarza się tak, że czuję, że mam spięte tu mięśnie i no właśnie, jak je rozluźniać? To jest super, ale co jeszcze możemy zrobić?
Zaraz mogę Ci pokazać. Jest jedno cudowne ćwiczenie.
Bardzo chcę.
Bardzo, bardzo, bardzo je polecam. Ono wywodzi się z sztuk walki, z jiu-jitsu. Dostałam je od takiego nauczyciela w trakcie szkolenia z samoobrony.
Mogę się odsunąć <laughs> troszeczkę.
I ono służy do tego, że właśnie, żeby energia w naszym ciele popłynęła, żeby połączyć też to, co się dzieje w naszym, znaczy to nasze centrum energetyczne, hara, z ramionami i z głową, i żeby energia popłynęła w całym ciele.
Czyli brzuch. Pokazuj to jiu-jitsu.
Okej. To ćwiczenie bardzo rozśmiesza moje córeczki, więc mam nadzieję, że będzie wesoło.
Mnie też ono już rozśmiesza. Na samą myśl o tym, że będziemy ćwiczyć to jiu-jitsu i że ja będę to robić, to też jestem już rozśmieszona.
I to ćwiczenie jest banalne i trudno uwierzyć, że ono wywiera aż taki efekt, ale podobno ten taki mistrz jiu-jitsu, który uczył mojego nauczyciela, wykonywał to ćwiczenie przez całe swoje życie codziennie rano przez 20 minut. Nie będziemy tutaj tak długo robić.
To jestem podekscytowana.
<laughs> Ono służy do tego, żeby wyregulować oddech, żeby zdjąć napięcie ramion, ale też przede wszystkim, żeby połączyć brzuch z rękami, z głową, żeby nasze ciało stało się całością.
Mhm.
Zaczynamy od tego, że proszę stań tak, nogi na szerokość bioder.
Mhm.
I teraz wszystkie kobiety poproszę, żeby te nogi postawiły troszeczkę węziej, ponieważ zazwyczaj stawiamy te nogi szerzej niż nasze biodra, bo zawsze nam się wydaje, że mamy je większe.
Mhm.
<laughs> Kolana nie napięte.
No.
Poczujcie teraz swój brzuch, swoje biodra. Możecie poruszać przez chwilkę miednicą, żeby do przodu i do tyłu, żeby złapać taki pion. Często jest tak, że my... Ja się pokażę teraz z boku.
To jest chyba najatrakcyjniejszy element tego ćwiczenia.
<laughs> Ja tu pokażę. Chodzi o to, żeby to było pionowo, żeby miednica nie, żeby nie być tak za bardzo, nie wypinać się do tyłu, bo to nie robi dobrze na naszą przeponę. Potrzebujemy do mówienia w ogóle, potrzebujemy uaktywnić mięsień poprzeczny, mieć taki gotowy do działania brzuch.
Czyli tak jakby wciągnąć brzuch, czy bardziej go tak...
Właśnie nie wciągnąć, nie, bo wciągnięcie często powoduje, że nam pępek wchodzi do środka i to nie jest dobrze.
Mhm.
Chodzi o to, czujecie ten, tu jest tuż nad spojeniem łonowym, jest mięsień poprzeczny. W momencie, kiedy go napniecie, to tak ten brzuszek się tak ładnie zbiera.
Ja go czuję.
<laughs> Znaczy niektórym. <laughs> I teraz tak. Ćwiczenie polega na tym, że stoimy, czujemy ten brzuch. Już jak pokazałam z boku, to stanę teraz z przodu i odsunę się od ciebie, ponieważ wy też zróbcie sobie miejsce na to, żeby się nie uderzyć nigdzie, ponieważ wyrzucamy ramiona do góry z brzucha właśnie.
Mhm. No nie będzie to łatwe, żeby wyrzucić ramiona z brzucha, ale spróbuję zilustrować tę myśl. Uwaga.
No to pokaż, Ola. Mhm.
Jeszcze raz?
Prawie, prawie, prawie. A poczekaj.
Okej, dobra.
Ja spróbuję ci pokazać najpierw. Na razie popatrz i może stanę też bokiem, starając się nie uderzyć ciebie, żeby było widać ten ruch. Mam nadzieję, że go będzie widać w kamerze. Chodzi o to, że ręce do góry są wyrzucane i spadają bezwładnie w dół.
Mhm.
Że to nie jest ruch taki, że nawet można robić tak, wiecie, tak? I że ja macham rękami siłą ramion, tak? A jest zupełnie inaczej, kiedy po prostu wyrzuca się z centrum energetycznego.
Okej, już rozumiem. Czyli tak naprawdę to chodzi o coś takiego, że robię tak i one spadają.
No. Tak.
I robię tak i one spadają.
Mhm. Tak, ale tu próbuj trzymać pion. To jest, wyobraź sobie, że jesteś tak, jesteś prościutko, tak jakby przedłużenie twojego kręgosłupa strzelało w samo niebo.
Okej. Mhm. To <laughs> wyobrażam to sobie.
Jesteś taka strzelista teraz. Nie usztywniaj brody.
Mhm. Mhm.
Zresztą i tak to ćwiczenie ci ją na pewno odsztywni.
Mhm.
I zaczynasz wyrzucać ramiona. Poczujcie swój rytm. Czy czujesz, że te ramiona ci rzeczywiście spadają?
Że spadają tak.
Postaraj się nie pochylać do przodu. Może ja się pochylam, może się pokazałam, poczekajcie. Czuj, po prostu próbuj poczuć połączenie, że te ramiona idą z brzucha. Czasami to nie jest takie proste, to nie da się od razu tego poczuć. Może dlatego ten mistrz robił to przez tyle lat, żeby w końcu to poczuć. Natomiast spróbujcie sobie pomruczeć w trakcie, pooddychać głęboko. Zobaczcie, co się dzieje z głosem. To ćwiczenie między innymi powoduje, że krew zaczyna krążyć szybciej, dociera do samych koniuszków palców.
I jak krąży krew, to krąży też w naszym ciele życie. Od razu po prostu jest dużo większa obecność. Nie wiem, jak ty to czujesz, Ola.
Ja czuję jakby, że całe moje ciało jest żywe. I że rzeczywiście jest takie, wiecie, zharmonizowane, że po prostu stoję mocno na ziemi.
W momencie, kiedy już chcemy zakończyć ćwiczenie, to ważne jest, żeby to robimy takie, właśnie robimy pozycję ninja, która polega na tym, że <laughs> trzeba będzie się napiąć swoje plecy w taki sposób, jakby były skorupą. Uwaga, demonstracja. Aha, to się odbywa też z głośnym okrzykiem. Można próbować robić bez okrzyku, żeby nie przestraszyć <laughs> sąsiadów. Uwaga. Ha!
Uwaga. Ha!
Ale trzymasz, uwaga. Trzymasz i na koniec podnosimy się, przeciągając się i rozprostowując. Tak jak kiedy się obudzimy, chcemy się przeciągnąć.
Słuchajcie, ja się czuję już jak prawdziwy ninja i myślę sobie, że to ćwiczenie jest świetne, ale powiedz Beata, czy to można zrobić w domu, przed wyjściem? Czy to trzeba zrobić przed wyjściem na scenę?
Można zrobić w domu przed wyjściem, bo tak trudno mi sobie wyobrazić, że ktoś przychodzi na konferencję i przed wejściem na scenę <laughs> robi to ćwiczenie. Właściwie czemu nie? Może zjednałby sobie <laughs> publiczność, a może odwrotnie.
Publiczność.
Więc jest to ryzykowne, ale no z drugiej strony jak najbardziej można to zrobić w domu. Chodzi tylko o to, żeby, ale tak naprawdę to jest ćwiczenie, które warto sobie powtarzać, bo warto przygotowywać, jeżeli chcecie występować, warto przygotowywać się do tych wystąpień nie tylko w dniu wystąpienia, tylko zacząć te przygotowania wcześniej. To jest ćwiczenie, które bardzo dobrze działa na całe nasze ciało. Wszystko łatwiej jest zrobić, kiedy jesteśmy lepiej skomunikowani z naszym ciałem.
Ja się już czuję bardzo naenergetyzowana i bardzo podekscytowana i bardzo skomunikowana ze wszystkimi częściami swojego ciała. Czuję, że mogę mówić do nich dobrze i one też do mnie mówią, ale wiesz, często jest taki moment, kiedy, dobra, poćwiczyłyśmy w domu, a stajemy przed tymi ludźmi, albo zaraz mamy stanąć i czuję po prostu tą, wiesz, podjeżdżającą podjeżdżające pod szyję barki, zaciśnięte gardło i wydobywa się ze mnie tylko taki przytłumiony, cichy głosik. Dzień dobry. Wiem, że ty jako aktorka naprawdę pewnie wiesz, co zrobić, żeby było inaczej, żeby pokonać tą, wiesz, to takie spięcie.
Dobrze jest zwrócić w tym momencie uwagę na oddech. W momencie, kiedy jesteśmy zestresowani, nasze ciało naturalnie reaguje i tutaj bardzo pomaga Po prostu skupienie się na oddechu, który wchodzi i wychodzi przez czubek naszego nosa. Potem zacząć coraz lepiej czuć wszystkimi zmysłami. Poczuć zapach, poczuć swoje stopy, dotyk, poczuć, jak dotyka ubranie naszego ciała, poobserwować, na ile rozluźnia się to gardło i oddychać. Właśnie zrobić głęboki wydech. I bardzo fajnym ćwiczeniem jest też mruczenie. Można sobie pomruczyć, ponieważ mruczenie rozluźnia struny głosowe i właściwie jest trudne do wykonania w momencie, kiedy jesteśmy bardzo zestresowani. Ale w tym pomaga nam wyobraźnia. Wystarczy sobie pomyśleć o czymś bardzo przyjemnym. Zastosujcie to kiedyś, w momencie, kiedy jesteście zestresowane.
Pomyślałam.
Bardzo dobrze. <laughs> I jak się czujesz?
Wspaniale. O wiele lepiej. Mruczenie wejdzie chyba na stałe do takiego mojego przygotowania, muszę Wam powiedzieć. To bardzo rzeczywiście jest efektywne i tak zmusza te struny głosowe do wibrowania i nagle się okazuje, że to gardło jest dużo luźniejsze, jakieś takie bardziej swobodne.
Mhm. Tak, ale to właśnie to jest ważne, żeby to było takie mruczenie jak kotek. Bo możemy mruczeć tak, że to też jest bardzo pomocne, bo to rozwibrowuje nasze rezonatory głowowe, których potrzebujemy do mówienia.
Także jeżeli jeszcze nie wiedziałyście, macie coś takiego jak rezonatory głowowe, których potrzebujemy do mówienia. Na pewno w książce jest o tym więcej.
Ale tutaj spróbujcie pomruczeć jak kotek, tak. Żeby to zrobić, całe ciało musi się, to musi, to nie jest dobre słowo oczywiście, ale potrzebujemy całe ciało rozluźnić, bo inaczej tego się nie da zrobić. I warto jeszcze poruszać ustami, poczuć swoją twarz i zrobić sobie takie ćwiczenie głosowe, które nazywa się winda.
Mhm. Och, to jest świetne.
I ono też bardzo jest dobre do robienia rano, w momencie, no gdybyście chciały sobie polepszyć swój sposób mówienia, zapobiega temu, żeby mówić monotonnie, tak jakby poszerza naszą skalę głosu i możemy w ten sposób sobie głos bardzo pięknie rozćwiczyć.
Wiecie, o czym Beata mówi? O tym, kiedy już to gardło nam się zaciśnie i wtedy mówimy cały czas na jednej linii, cały czas to samo, tak żeby brzmiało bardzo podobnie i w zasadzie nie wiemy, dlaczego ludzie nagle wyciągają telefony.
Mhm.
Właśnie dlatego, że modulacja głosu i to, że mamy odwagę jakby zaczerpnąć tego oddechu i powiedzieć coś raz cicho, raz głośno, głosem przekazać uczucia, które mamy. A temu właśnie służy winda.
I robimy ją tak, że zaczynamy sobie mruczeć. Możemy zrobić windę na mruczeniu na razie bez samogłoski.
Teraz ja? Okej. To wiele pięter.
To może być również syrena. Tak możemy też to nazwać.
Okej, jeśli to syrena, to zupełnie inaczej do tego podejdę.
Cudownie, bo widzę, że tak się też właśnie połączyłaś to z myśleniem o czymś przyjemnym. Bardzo dobrze, można te ćwiczenia właśnie tak łączyć w zgrabną całość.
Okej, jak już zrobimy tą windę, jakby z tym mruczeniem i z tymi samogłoskami, to jak to nam pozwala, wiesz, wydobyć z siebie ten głos? Jak to przełożyć na to, że mamy początek zdania i koniec zdania i że on nie jest na tej samej wysokości głosu?
To jest tak, że my działamy nawykowo, mówimy też nawykowo, nauczyliśmy się mówić tak, a nie inaczej i po prostu nie zwracamy szczególnie uwagi bardzo często na to, w jaki sposób mówimy. I to ćwiczenie tak trochę uczy nasz mózg, że możemy mówić też wyżej, też niżej. Oprócz tego, że też fizjologicznie jakoś tam rozćwicza nasze struny głosowe i te mięśnie, na które nie mamy wpływu bezpośrednio, możemy używać tylko właśnie takich wyobrażeń i tego rodzaju ćwiczeń, żeby to rozruszać.
To jeszcze raz podjedziemy sobie windą do góry i na dół na tej samogłosce?
Tak, dodamy do tego A. I wtedy, bo też jest jedna ważna rzecz, którą warto sobie ćwiczyć, bardzo częstym błędem jest to, że nie otwieramy ust podczas mówienia. Wiele moich klientek mówi, ale tak oszczędnie, tak żeby za dużo z siebie nie dać.
No wow. Nie ruszamy tymi mięśniami w ogóle.
A potrzebujemy otwierać usta szerzej.
Też tak będę do Was mówić teraz.
Zwróćcie uwagę na to, że aktorzy jak mówią, to po prostu ta szczęka dużo bardziej im odpada. <laughs> Opada.
Opada.
I otwierają szerzej usta i to ma swój cel. To służy temu, żeby zwiększyć przestrzeń rezonansową w naszych ustach, bo tutaj dźwięk powstaje. Jeżeli chcecie, żeby wasz głos zabrzmiał donośniej i piękniej, to wystarczy zacząć szerzej otwierać usta.
Wiesz, Beata, że mnie zaskoczyłaś? Naprawdę jestem teraz trochę bardziej wstrząśnięta, niż byłam przed momentem. Ale rzeczywiście...
Ale jak pięknie usta otwierasz.
No, <laughs> tylko dzięki Tobie.
Ale patrz, jak to ładnie wygląda.
No dobra. Okej, takich ćwiczeń jest sporo w tej książce i pewnie niektóre wydadzą Wam się śmieszne, a może niektóre trudne, a może z niektórymi musicie się oswoić, bo po prostu ich wcześniej nie robiłyście, ale prawda jest taka, że bardzo wiele osób, z którymi ja pracuję, myśli, że do wystąpień albo do mówienia przed publicznością w ogóle nie trzeba się przygotowywać, bo najważniejsza jest spontaniczność. I to jest mit, bo tak naprawdę to, co widzicie Tych mówców, którzy czują się już tak naprawdę dobrze i swobodnie na TEDzie czy na TEDxie, to są osoby, które bardzo długo się przygotowywały na wielu różnych płaszczyznach. Przygotowywały tekst, przygotowywały ruch, przygotowywały oddech, przygotowywały to pudło rezonansowe, jakim jest nasze ciało. Czasami nawet przez 6 miesięcy, tak jak na TEDzie, właśnie po to, żeby potem wychodząc na scenie móc czuć się naprawdę dobrze. I bardzo się cieszę, że jest Beata z nami i bardzo dużo ja od niej się nauczyłam. Mam nadzieję, że Wam to też pomoże i ta jej kojąca, <laughs> łagodna energia spowoduje, że przestaniecie mylić ten pseudostres z prawdziwą ekscytacją, którą tylko dla niepoznaki tak sobie do tej pory w skrócie nazywałyśmy. Jak mówić o sobie dobrze, oddychając, otwierając usta? To będzie chyba moje nowe hasło. Dzięki.